Ja mogę zadać im główne pytanie, czy ktoś ogląda w ogóle te filmy? Bo Mariusz mówi, że nikt nie ogląda tych filmów i nie warto ich kręcić. Więc teraz lećcie do komentarzy, zanim w ogóle powiem Wam, co my tutaj będziemy robić i piszcie, czy oglądacie filmy Klimatyzacja Katowice, czy chcecie jeszcze jakieś filmy z montaży klimatyzacji, z przygotówek, z pomp ciepła, czy to już się w ogóle dla Was nie liczy. Dzień dobry. <laughs> Dzisiaj witaję Was Karol, witam Was też Mariusz. Dzisiaj będziemy robić przygotówkę pod klimatyzację. Jesteśmy w Katowicach, w mieszkaniu o potężnej powierzchni trzydziestu pięciu metrów kwadratowych. Spoko. Podoba mi się te powierzchnie i nowa deweloperka. Za niedługo będzie gdzieś w okolicach dwunastu metrów kwadratowych i będzie tam cztery pokoje, łazienka, dwie łazienki, trzy sypialnie i w ogóle nie wiem co. Może przedzielmy to poziomami, że tak powiem, w, jeszcze w dwupo-, dwupoziomowe mieszkania z tego zróbmy na wysokości yy, do zagospodarowania trzech metrów. No nieważne, w każdym razie dzisiaj będzie przygotówka pod klimatyzator trzy i pół kilowata, bo taki klimatyzator będzie tutaj e, potem gościł na pokładzie tego e, mieszkania. Będzie to podstawowy klimatyzator, e, czyli ROTENSO e, UKURA. E, dlaczego taki? E, ponieważ dla klienta tutaj e, końcowego ważne jest to, żeby klimatyzator chłodził. Nieistotne jest w sumie, żeby ten klimatyzator grzał. Nie musi mieć żadnych, ale to żadnych wodotrysków, czyli czytaj jonizatorów, diod L E D i innych rzeczy. Ma po prostu chłodzić, żeby miał zachowany komfort termiczny. Jeżeli chodzi o to mieszkanie, które tutaj mamy, yy, będzie tak, że tutaj założymy sobie klimatyzator. Marysiek już to ładnie wyrysował. Zrobimy takiego łabęda, takie wygięcie w lewą stronę. Po co? Bo przewody spod klimatyzatora standardowo wychodzą nam w lewo i żeby skręcanie przewodu wychodziło cały czas pod klimatyzatorem, żeby można było e, potem w razie potrzeby, w razie W ściągnąć taki klimatyzator, założyć inny, nie wiem, naprawić ten i tak dalej. Bo najprościej by było, bo przewodami pójdziemy sobie w tą stronę, przegiąć je w prawo, łączenie wtedy gdzieś tutaj by wyszło w ścianie i jedna wielka lipa, jeżeli taki klimatyzator trzeba by było ściągnąć. E, jakie wyzwania dzisiaj? Tutaj klimatyzator, tutaj lecimy sobie e, przewodami, nie musimy tego robić ze spadem, bo woda będzie odprowadzona do łazienki, o czym za chwilę. Wyzwaniem było z przeogromnym ściągnięcie grzejnika, który był pusty, więc wyzwanie tak naprawdę żadne. Grzejnik tutaj sobie leży i będzie to jedyny grzejnik, e, tak naprawdę tamten, jedyny grzejnik, który będzie ogrzewał całe to mieszkanie i on zostanie przeniesiony przez inwestora na tą ścianę zamiast tego grzejnika e, przy podłodze. No i okej, pójdziemy sobie tutaj, schodzimy na dół, wiercimy dziurę, tak żeby wyjść do agregatu. Oczywiście ten, tą dziurę zrobimy sobie ze spadem, żeby zacinający deszcz nie wpływał nam tam do środka, do ściany. Główny inwestor, czyli tutaj Żeńska część związku, tak to określmy, zadecydowała, bo było rozważanie, czy klimatyzator dać tak, czy klimatyzator dać tak. Klimatyzator musi mieć dziesięć centymetrów przynajmniej odstępu od tyłu, tam powiedzmy mam to zagwarantowane. Tutaj byśmy musieli go odsunąć. Decyzja padła, że klimatyzator dajemy tutaj. Będzie po prostu więcej przestrzeni do zagospodarowania na, na balkonie, mniej będzie to tutaj przeszkadzać i będzie w miarę krótka droga przewodów, bo przewody freonowe wychodzą nam tutaj po prawej stronie. Krótka droga przewodów freonowych do e, środka. Klimatyzator wedle wymogów e, tego budownictwa, wedle wymogów, e, nie wiem, dewelopera, czy kto to tam jest, kto wybudował ten budynek, musi stać na balkonie, na stopkach e, z wibroizolacją, więc na takich, jak widzieliście na wielu naszych filmach, na gumowych stopkach będzie stał sobie na balkonie w tym miejscu agregat umiejscowiony tak wzdłuż tej ściany. Jeżeli dalibyśmy go tutaj, też jest taka możliwość, jeżeli dalibyśmy go tutaj, to wtedy z prawej strony przewody za agregatem musiałyby iść sobie i wchodzić tutaj do ściany. Nie możemy zrobić niestety tutaj wyprowadzenia na zewnątrz. Dlaczego? Dlatego, że jesteśmy wysoko, ta woda by się tutaj rozrywała i musi być ona zagospodarowana wewnątrz mieszkania. Co to znaczy zagospodarowana wewnątrz mieszkania? Już, Mariusz, Ci pomagam. Eee, to znaczy, że musi iść sobie gdzieś do kanalizacji, ale oczywiście jeżeli od, robicie odprowadzenie do kanalizacji, musicie pamiętać o tym, yy, że jeżeli byście się włączyli bezpośrednio do kanalizacji, bez żadnego syfonu, będzie Wam śmierdzieć z klimatyzatora. Yy, jeżeli yy, zrobicie yy, syfon, na przykład takie wygięcie, trzeba pamiętać, że zrobienie każdego syfonu od klimatyzatora trzeba zrobić odpowietrzenie pod klimatyzatorem. Też często o to pytacie, co to jest odpowietrzenie pod tym klimatyzatorem. To znaczy, że w tym miejscu, jak macie odejście do odprowadzenia skroplin tego oryginalnego peszla od klimatyzatora, musicie zrobić trójnik, wyprowadzić go nieco wyżej i zrobić coś takiego, co wystaje Wam z tyłu pod klimatyzatorem i jest otwarte. Czyli woda będzie się wlewać normalnie tutaj, będzie sobie leciała tam do syfonu, do, do syfonu od kanalizacji, tak? A tutaj będzie otwarte, będzie cały czas odpowietrzone. Dlaczego? Jeżeli byśmy to, dlaczego to trzeba zrobić? O, może tak. Jeżeli byśmy zrobili tutaj rurkę, na przykład peksa, tak jak standardowo robimy, złączyli sobie Z odprowadzeniem skroplin od klimatyzatora. Byłoby to najprostsze do wykonania, bo taki odcinek spokojnie byśmy powyginali i gdzieś tam wjechali do przygotowanego, do przygotowanego odpływu, który Wam pokażę za chwilę, jak on wygląda. Zdarzyłoby się tak, że klimatyzator wytwarza podczas pracy podciśnienie i nawet licząc, że mamy tutaj gdzieś około dwa do dwa i pół metra różnicy wysokości, więc tyle byśmy mieli mniej więcej też słupa wody, więc mamy jakieś tutaj ciśnienie, to spokojnie klimatyzator jak pracuje, wytwarza podciśnienie, niestety zaczęłoby narastać nam w tej rurce, narastać woda i zaczęłoby się lać. Jeżeli nie wierzycie, że tak by się wydarzyło, to sprawdźcie na własnej, że tak powiem, skórze, ale ja Wam doradzam jednak zrobić po prostu odpowietrzenie i nie mieć problemów z odprowadzeniem wody do kanalizacji. Jakie w ogóle mamy rodzaje syfonów? No różne mamy na rynku rodzaje syfonów, ale my tutaj wzięliśmy ze sobą syfon, który standardowo montujemy. Akurat przedtem on wyglądał nieco inaczej, bo była tutaj osłona taka czerwona. Poczekajcie. Już wracamy do akcji. Była taka osłona e, czerwona tego e, syfoniku, ale ten syfon generalnie wygląda dokładnie tak samo, e, jeżeli chodzi o te bebechy mm, w środku, jak wyglądał wcześniej. Widzicie, mamy tutaj strzałeczkę, od góry mamy takie e, wprowadzenie. Możemy tutaj wejść dowolną rurką od peksa szesnastki bez problemu, bez żadnych klejów, bez niczego, nawet to pisze tutaj w instrukcji, która jest dołączona do, e, do tego syfonu. Nawet możemy wejść tutaj i wchodziliśmy rurą gdzieś około trzydzieści dwa milimetry. Co taki syfon nam daje? Taki syfon nam daje, że widzicie, że mamy tutaj syfonik, czyli zamyka nam się tutaj woda, wpada, wpada tędy, przechodzi tędy i idzie do odpływu tutaj do kanalizacji. To wpinamy normalnie do kanalizacji, to jest rurka trzydziestka dwa i robi nam właśnie ten syfon z wody. Ale co tutaj jeszcze mamy dodatkowo? Mamy dodatkowo taką kuleczkę, tak, uszczelkę gumową, więc jeżeli ten syfon nam wyschnie, a dzieje się tak spokojnie po czasie gdzieś około miesiąca czasu, e, po skończeniu sezonu chłodniczego, gdzie już ta woda nie wytrąca się z klimatyzatora, gdzie skropliny nie płyną, ten syfon wysycha, kuleczka sobie opada i co? I robi nam się blokada antyzapachowa, czyli jesienią, zimą nie będzie Wam śmierdzić z klimatyzatora, nie musicie dolewać wody do klimatyzatora, żeby ten syfon cały czas był zalany, żeby Wam nie śmierdziało. No często takie rzeczy gdzie się dzieją, jak na przykład macie jakieś kratki odpływowe, nie mówię o klimatyzacji, tylko macie jakieś kratki odpływowe w podłodze, tak, i czasem trzeba je za-, zalewać, to właśnie to jest po to, żebyście nie musieli zalewać e, klimatyzatora i warto stosować takie e, syfony. Jaki jest minus stosowania takiego syfonu? Widzicie, że mamy tutaj troszeczkę elementów.
W naszym przypadku jeszcze to dokładnie nie jest, powiedzmy, ustalone, ale tutaj mamy szafkę od, od umywalki. I pierwsze co było, to było pytanie właśnie, czy montujemy ten syfon, tak? Czy robimy odprowadzenie do syfonu od umywalki. I z klientem wydedukowaliśmy, że robimy syfon ten. Dlaczego? Bo minusem jest to, że w takim syfonie musimy znaleźć na niego miejsce i musimy zrobić tutaj dostęp, rewizję tą białą. Może być to oczywiście, nie wiem, kawałek płytki na magnes czy coś takiego, po to, żebyście mieli dostęp do tego środka, bo ten środek nam się wyciąga. Nie wiem, czy jedną ręką to zrobię, ale ten środek nam się tutaj wyciąga. On jest na takich o-ringach w tych miejscach yy, dołączony do obudowy. Jesteśmy go w stanie wyciągnąć, jesteśmy go w stanie wyczyścić dokładnie, nie wiem, wpuścić tam jakąś chemię, jeżeli by się to wszystko zagluciło, nie wiem, przykleiła nam się kulka, cokolwiek innego, to jesteśmy w stanie go odratować, ale musimy mieć do niego dostęp. I to jest jedyny właśnie minus takiego syfonu, że oprócz tego, że trzeba na niego wydać kasę, że trzeba na niego znaleźć miejsce, trzeba zrobić mu rewizję. Plusem takiego syfonu jest to, że montujemy go od razu na gotowo i nie musimy się potem martwić, że ktoś przychodząc, robiąc biały montaż, jakbyśmy tutaj wystawili rurkę, musi ją zrobić cały czas ze spadem, odprowadzić, nie wpiąć bezpośrednio w kanalizację i tak dalej, czyli ogranicza nam ilość błędów potem, które mogą zostać wykonane w późniejszym etapie, na etapie finalnego montażu. Już nieraz mieliśmy coś takiego, że tłumaczyliśmy inwestorowi, czy tłumaczyliśmy nawet hydraulikowi, który miał przyjść na budowę, że rurka, która wystaje, na przykład P E X, wystaje ze ściany, wszystko było uzgodnione, że musi być na przykład syfon tutaj od, od umywalki, który ma wyjście takie jak na przykład do zmywar-, zmywarki, że mamy bezpośrednio wlot tutaj ze zlewu, tak, i wlot ten dodatkowy, pod który podpinamy się klimatyzatorem. I oczywiście jest to od razu odpowietrzone przez chociażby odpowietrzenie, które mamy w umywalce i nie trzeba tutaj tego dodatkowego odpowietrzenia na przykład robić i moglibyśmy takie odprowadzenie skroplin zrobić peksem, ale nie o to mi chodziło. Chodzi mi o, mi o to, że nieraz już się uzg-, uzgadnialiśmy, że wystaje peks, czy wystaje jakaś rurka, trzeba to zrobić ze spadem, a co potem widzimy, że niestety ta rurka jest zawinięta gdzieś do góry i dopiero wpięta do odprowadzenia wody do tego, do tego syfonu oryginalnego ze zlewu. Więc taki syfon upraszcza nam tą instalację, e, znaczy upraszcza nam tę instalację, czyni ją idiotoodporną. O! I tyle, tyle chciałem Wam powiedzieć tytułem wstępu. A teraz Jeszcze jeżeli chodzi odnośnie tego, co my tutaj mamy, z czym będziemy walczyć. Tutaj musimy wykuć rowek pod przewody freonowe, pod komunikację. To musimy ułożyć teraz, bo klient odebrał mieszkanie w stanie deweloperskim. Trudnością pewną będzie to, że musimy się zagłębić. Jak widzicie, cała ścianka, ta i ta, jest zrobiona tutaj z Itongu. Jest on grubości gdzieś około dziesięć centymetrów razem z tynkiem, więc dość mało. Połowę gdzieś mniej więcej tej grubości ścianki my będziemy musieli zagospodarować na nasze przewody freonowe i chcemy zrobić to tak, żeby tej ścianki po pierwsze nie zwalić, a po drugie, żeby nie przebić się do środka. Czy to się uda? Mam nadzieję, że tak. Mam nadzieję, że nie idzie, nie idą po tamtej stronie żadne przewody elektryczne, bo tak to przynajmniej wygląda, że tutaj raczej, raczej żadnych przewodów elektrycznych nie mamy i będzie można naciąć ściankę, dostać się w tamto miejsce. Dodatkowo co miało być tutaj? <laughs> A widzę, że tego nie ma. Chyba że będzie dopiero później. Podwójna płyta, karton gips, więc to jest spoko. Eee, czy Mariuszek nam to wystarczy, żeby przewody freonowe zrobić?
Myślę, że na łączeniach, jak się sklei taśmą, to wystarczy, że nie trzeba będzie ich ciąć.
To trzeba to będzie o, o, obgadać tutaj z, z klientem, czy robimy to tak, czy robimy to inaczej, bo w tym przypadku, jak widzicie, e, niestety mamy płytę kartonogipsową położoną na e, profilach metalowych.
Tak, to się zmieści, nie?
I jeszcze w ogóle wyszło Ci tak idealnie, że w tych, w tych miejscach, w których jest przymocowany ten profil do ściany, byśmy musieli to wyciąć i niestety całość nam mogłaby tej ściany zacząć yy, latać. Nie chcieliśmy przekrawać tych profilów kartonowo-gipsowych. Dodatkowo klient mówił tutaj, że mamy gdzieś około osiem do dziesięciu centymetrów jeszcze odsunięte całość, bo tutaj jest szyb od windy i powinna być dodatkowa jakaś izolacja akustyczna, którą widzicie tutaj, jest ona w postaci na przykład powietrza. O!
Betonu.
Musimy to powycinać, zadecydować, jak to robimy, ale ja na miejscu klienta zrobiłbym to na tej zasadzie, że położyć teraz instalację powiedzmy na tych profilach kartonowo-gipsowych. O tak, jak hostess to pokazał. O, dokładnie tak. <laughs> I tyle. Nie będziemy się wpychać za, e, za tutaj, za te przewody, za przewody, za profile do karton gipsów, bo niestety nie mamy tyle przestrzeni, a wycinanie tego to będzie, myślę, totalna głupota. Więc co? Kończymy nagrywanie tych pierdu pierdu. piętnaście minut gadanie o dziadostwie, głównie i czymś innym i oni i tak tego nie będą oglądać, tak jak ty to już powiedziałeś, więc kończymy nagrywanie i widzimy się pewnie na końcu tej historii zacnej.
Miłego, pięknego dnia Wam życzę.
Spotykamy się na końcu tej opowieści. Karol Wam pokazuje, co zostało zdziałane i dlaczego. Najpierw przelećmy sobie po całej instalacji, którą tutaj mamy.
Została ułożona w bruździe, tak jak widzicie. Lecimy sobie tutaj na zewnątrz. Tu wystaje nam zasilanie, które inwestor potem sobie podłączy do gniazdka. Ja wiem, najlepiej by było na takim etapie podłączyć to osobno do rozdzielki, ale wiem, że cała instalacja elektryczna nie będzie robiona, będzie tylko przekładane jakieś jedno czy dwa gniazdka, więc no nie będzie to na osobnym bezpieczniku zlokalizowane. Na zewnątrz jeszcze mamy przewód do upięcia, mamy tu zasilanie, mamy tu kabel pięciożyłowy, bo akurat będzie tutaj ROTENSO UKURA, tak jak Wam mówiłem, trzy i pół kilowata i dlatego potrzebujemy tutaj kabel pięciożyłowy, no bo taka jest komunikacja. Jedną rurkę mamy zalutowaną, na końcu drugiej rurki mamy zaworek shredderka. Może wejdę sobie do środka, nie będę przeszkadzał Mariuszowi, po to, żeby Wam poopowiadać troszeczkę o tym, po co ten zaworek shredderka. Jak widzicie, tutaj mamy pętko takie zrobione, czyli cienką rurkę mamy połączoną z grubą. Do grubej rurki tam na zewnątrz mamy podłączony właśnie zawór shreddera. Zawór shreddera to jest coś podobnego jak zaworek taki wentylek samochodowy. Za pośrednictwem takiego zaworku możemy mieć zaworka, mo-, mamy dostęp do układu, możemy tam czegoś napuścić. I w naszym przypadku napuścimy właśnie sobie azotu. Zazwyczaj, jeżeli chodzi o pozostawienie takich instalacji, to nieważne, czy to jest na okres dwóch miesięcy, pół roku, roku, dwóch lat i to jest bardzo istotna inf-, informacja. Wszystkie takie instalacje należy polutować, tak jak my to zrobiliśmy, połączyć te wszystkie rurki w całość, zastosować przynajmniej jeden zaworek shredderka, chyba że chcecie każdą, na przykład macie multisplita, cztery jednostki wewnętrzne i każdą parę rurek chcecie zrobić jako osobny układ, to wtedy na zewnątrz lutujecie cztery zaworki e, shredderka, tak? Albo jesteście to w stanie, tak jak tutaj, e, połączyć w jedną całość i wykorzystać jeden zaworek shredderka. Napuszczacie tam azot, to znaczy wasz instalator napuszcza tam azot. Po co to? Po to, żeby do środka, do miedzi nie dostawała się wilgoć, żeby ta miedź nie utleniała się, nie robiła się zielona, żeby potem nie wytwarzał się jakiś kwas w kontakcie czynnika chłodniczego i oleju w tych rurkach i dłużej, żeby Wam żyła sprężarka. W skrajnych przypadkach, jeżeli naleci Wam na przykład tam, te, jakbyście nie mieli tego zabezpieczonego w ogóle, albo mieli zabezpieczone jakąś taśmą e, i na przykład ta taśma by została przedarta, budowlańcy jeszcze tutaj szlifują, naleciałoby im tam pyłu, gruzu i tak dalej, to niestety mamy przykład z takimi instalacjami, gdzie Gdzie, kochani, e, niestety, ale po e, okresie miesiąca, dwóch miesięcy wyzionęła e, ducha sprężarka. I taki układ e, generalnie jest bardzo ciężki potem do e, odratowania. Generalnie jednostka wewnętrzna, jednostka zewnętrzna zazwyczaj są do wymiany na nowe. Jeżeli chodzi o instalację, zalecam wtedy wymianę właśnie na nową. Jeżeli nie ma takiej możliwości, bo na przykład tak jak tutaj, macie przeprowadzoną w ścianie gdzieś w daleką lokalizację, bo tutaj mamy dwanaście metrów w sumie miedzi, macie doprowadzoną instalację, to trzeba taką instalację odłączyć od całości, e, zakończyć ją mniej więcej tak jak ja to zrobiłem w, przy jednostce wewnętrznej i przepłukać specjalnymi preparatami tak, żeby te wszystkie zanieczyszczenia stałe, które są i ten olej, który najczęściej jest właśnie zakwaszony i tak dalej, który potem mógłby nam zepsuć nową jednostkę, e, musi to wszystko zostać usunięte z układu, więc to nie jest proste. Warto teraz dołożyć wszelkich starań, żeby ta instalacja była jak najbardziej wykonana higienicznie, żeby nic tam Wam do środka nie powpadało, e, niż potem ratować urządzenie, ponosić dodatkowe, ratować urządzenie, ratować instalację, e, ponosić dwa razy koszt urządzeń i żebyście mieli potem jakieś z tego tytułu, tytułu problemy. Więc zabezpieczajcie swoje instalacje. My już tutaj kończymy, zwijamy się na kolejną robotę. Pozostało nam właśnie spiąć te przewody, tak jak widzieliście, napuścić azotu do instalacji. A z tym azotem jeszcze jedna wa- ważna rzecz. Jeżeli ktoś wieszałby obrazek na przykład, albo jeszcze by były jakieś prace, bo najczęściej wtedy to się dzieje, prace budowlane, montaż na przykład karton gipsów, sufitów i tak dalej, i budowlańcy wjadą w taką rurkę i jest tam trzydzieści czterdzieści barów, na sto procent dowiedzą się, że przedziurawili instalację chłodniczą i wtedy mogą Wam to zgłosić. My przyjeżdżamy, naprawiamy taką instalację, całość gra i buczy. Jeżeli taka instalacja byłaby pusta, to niestety, ale dowiadujecie się tylko o tym przykrym incydencie na etapie, kiedy już macie dom najczęściej wykończony i chcecie zakładać klimatyzację. Wtedy zaczynamy robić próżnię, okazuje się, że tej próżni nie jesteśmy w stanie zrobić, albo niektórzy mniej łebscy instalatorzy dopiero na etapie wpuszczania czynnika dowiadują się, że coś syczy w środku, więc wtedy całość nie będzie działała. Tyle miałem Wam do powiedzenia w dzisiejszym odcinku. Pożegnajcie ładnie Mariuszka, powiedzcie mu papa.
Pa!
Nie ty masz mówić papa, tylko oni mówią papa.
Pa! Pa, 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 tinky winky.
Teletubisie, do zobaczenia na kolejnym montażu klimatyzacji, hej, albo pomp ciepła, yo, man.